Trzy dekady pękły jak szkiełko w telefonie. Czuję gaty skrętu, przyjaźnie w peletonie. Trzy dekady sentymenty, wspomnień słonie. Barykady zmiękły, a serce ciągle płonie. Czy te składy chętnych mych powiek wiek wchłonie? Jak żywe katrice biegły po głowie przez skronie. Krzywe Tatry legły, wnet stoję w ich koronie. Szum Madryt ma cegły, a ja te chwil kolonie. Krzywe mantry reguły, z braćmi skradzione konie. Trzy dekady pękły, czuję naiwności koniec. Połykam to jak Armstrong, sterydy w bidonie. Z karabinami wizji płynę jak komando w pontonie. Za ideałem gonię tak by konie sponiewierać, uczy się wybierać poziom lotu w mym balonie. Uczy się odmawiać czasem nawet bycia jurorem w celebryckim gronie. Za pasję, za szalone decyzje, w górę dłonie, w górę dłonie, dłonie. Jestem to, co poczułem, jest moim królestwem. Okres ten kocham jak barwy bloków babcie na L S D. Wiem o czym make-upem, był pretekstem. Nie chcę wspominać tego tylko ze zdjęć, więc lecę deską i rowereksem. Wiążę stopy jak Indosan z Beksem. Czasem tu gestem, mój sensacyjny western. Nim w kości czerstwe, słabości częste i bóle gęste. Lepiej z młodości reminiscencji bestie. Ja chcę być doznań peweksem, łeb mym dureksem, adrenalina seksem. Nieraz coś pęka, to kończy się kleksem. Czas jedzie po nas i to nie meleksem. Więc każdą kwestię przeżywam jak NASA drogi gwiezdne. Chcę to pamiętać im senny anioł tchnie we mnie swój zimny bezdech. Moje życie, mój freeride, to jest ta wolność, na którą zasługuje każdy, każdy. Te chwile chcę pamiętać, gdy nadejdzie moja senna puenta. Chciałbym wiecznie czuć tak wiele magii, jak Tolkiena legenda. Te chwile chcę pamiętać, gdy nadejdzie moja senna puenta. Chciałbym wiecznie czuć tak wiele magii, jak Tolkiena legenda. Te chwile chcę pamiętać, siwa głowa, złota renta.
Zszedłem z domu, By wejść na grzbiet nieboskłonu i skoczyć bez spadochronu, choć mam lęk wysokości, poczuć piękno wolności, znowu biec na oślep. I nawet nie waż mówić się, że nie dorosłem, bo ile to już wiosen tak slalomem dryfuję za S D. Klucze wiolinowe wskazują mi drogę przez system. Nie jestem nazwiskiem na liście, by jak one przestać istnieć, zanim wyłoni swe skronie następny pierwszy przepiśnie. Zwycięstw, nasze marzenia to misje na teraz, a wszystkie wytyczne to wizje, które wybierasz od zera do gwiazd. I mogę czas poprzybierać w literach, dobierając taki świat, by nie poznał go zegar. I na bujanych fotelach za pięćdziesiąt lat, i na bujanych fotelach za pięćdziesiąt lat. Aha, aha. Dlatego te chwile
Te chwile chcę pamiętać, gdy nadejdzie moja senna puenta. Chciałbym wiecznie czuć tak wiele magii jak Tolkiena legenda. Chwile chcę pamiętać, siwa głowa, złota renta.